Otwieramy kolejną dekadę już jutro.
No właśnie, to dla tych kibiców na koniec, na nową dekadę, dwa słowa od ciebie, gdybym mógł poprosić.
No to cóż, wszystkim kibicom życzę wielu pozytywnych emocji, tych najlepszych sportowych emocji, wielu łez, wzruszeń, ale tych pozytywnych, szczęśliwych wzruszeń. No i chyba takiej bardziej, chyba mogę życzyć bezpieczeństwa, prawda?
I żeby wrócili.
Przede wszystkim bezpieczeństwa, takiego w każdym tym słowa znaczeniu, bezpieczeństwa emocjonalnego, ale także takiego życiowego, finansowego. No to uważam dzisiaj jest bardzo ważne, także tego wszystkiego życzę.
I wracajcie do nas, bo przydałoby się.
No to już chyba nie od kibiców. Kibice jakby tylko mogli, to by tu parli pewnie drzwiami i oknami, ale tak, no życzę tego, żebyśmy mogli w końcu się już widzieć w normalnych warunkach.
Tego tobie także życzę, wszystkiego dobrego, Kamil.
Dzięki.
Dziękuję.
Dzięki.
Ale może chociaż coś miłego kibicom, którzy tutaj być nie mogą, możesz życzyć, powiedzieć od siebie.
Ja im życzę, żeby jutro się nie zmieniła data na 1.13.2020. Ale myślę, że tak nie tylko kibicom, ale wszystkim i sobie bym życzył, żeby w tym nadchodzącym roku wszystko to, co się działo w tym roku, zaczęło tracić na sile, żeby ten wirus się wycofał, żebyśmy mogli powoli wracać do normalności i przywitać wreszcie kibiców na skoczniach i żeby nie było tutaj tak pusto.
Tego życzymy, dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego także dla ciebie.
Dziękuję bardzo i jeszcze raz szczęśliwego nowego roku, żeby był lepszy jak ten.
Wiadomo, że w dzisiejszych czasach raczej hucznych imprez nie będzie i tak dalej. Gdybyś mógł zarekomendować coś, co ktoś w telewizji może sobie zobaczyć. Znaczy mówię o jakimś filmie, serialu, coś, co cię ostatnio gdzieś tam zaciekawiło, zachwyciło i mógłbyś polecić z czystym sumieniem na Sylwestra dla widzów.
Przed telewizorem? To tak, po Sylwestrze to skoki, a w trakcie Sylwestra to strzelić jaką petardkę, a przed Sylwestrem to nie wiem, jakiś Stranger Things na Netflixie, czy ten Drive to Survive o Formule 1 to jest też mega.
No albo na jakiejś platformie.
I co, nie wiem, zagrać se w League of Legends, no.
O, wszystko zaplanowane, super.
No.
Serdecznie ci dziękuję. Widzimy się w nowym roku, oby było lepiej, jeszcze lepiej.
Oby, dzięki.
Dzięki.